Nowa Targowica gościła podczas niedzielnej giełdy wyjątkowe maszyny i szczególnych gości. Grupa kilkuset miłośników dwu, a czasem nawet trzykołowych maszyn po mszy świętej w ludźmierskim sanktuarium właśnie tu na Nowej Targowicy zainaugurowała tegoroczny sezon motocyklowy na Podhalu. Motocykliści zostali przyjęci na Nowej Targowicy bardzo gościnnie.
No myślimy, że tak koło dwustu motocykli przyjechało. Było na mszy może troszkę więcej, tutaj już troszkę się rozjechali, ale myślę, że koło dwustu motocykli jest tutaj na miejscu. Z klubów mamy Motopistons, Górny Śląsk, z naszych klubów P R M-owskich Orawa, Jabłonka, Zbóje z Gór oczywiście my. Mała część grupy tutaj stoi. Działamy na Podhalu, także tak, mocna grupa.
Motocykl służy temu, że na przykład tak jak ja co niedzielę staram się gdzieś wyjechać na jakąś trasę. Trasa tak plus minus koło trzystu do trzystu pięćdziesięciu kilometrów. No i jeździmy różnie. Trzy w tamtym roku, dwa razy Jura Krakowsko-Częstochowska. E, planuję jechać w Bieszczady. W tym roku też e, był plan wyjechać na drogę stu zakrętów.
Moje drogi to przeważnie prowadzą w Austrii, to Grossglockner, tam jest yy, lodowiec, w ogóle piękne trasy, yy, Włochy, Szwajcaria. Teraz o, obecnie wybieram się ósmy, siódmy, ósmy, dziewiąty jest potężny zlot w Monachium, wybieram się też na Harley'a, także staram się ile mogę. Mam rodzinę, więc muszę się nią zająć, ale przy okazji łączę to z pasją moją, czyli motocyklami.
Ciężko mi Hondą się jeździło na dwóch kołach, to kupiłem na trzy ko- koła. No i teraz mam wygodę, tylko to, że w korkach muszę stać. Ja szybko nie jeżdżę. Marka Honda Goldwing, jeden osiem silnik. No, a pa-, spala więcej, więcej niż samochód. <laughs> No co zrobić? O, tak jak bardzo dobrze mi się jeździ i żona z tego jest bardzo zadowolona. Bo mam drugą Hondę, mniejszą, siedemset pięćdziesiąt, to nie chce ze mną jeździć, tylko tą Hondą jeździ.
Co roku nasza grupa organizuje tak zwany zwyk motocyklowy, czyli tak no, w e, motocyklowym na nazwie jest to zlot. E, odbywa się to w ostatni weekend lipca. Co roku jest to cyklicznie powtarzane. Plus minus między trzysta a pięćset motocyklistów zjeżdża się. Rewelacyjna impreza z jeszcze lepszymi ludźmi. Przede wszystkim całą atmosferę tej imprezy tworzą ludzie, czyli my, motocykliści.